Cmentarze. Dla jednych miejsce symbolicznego spotkania ze zmarłymi krewnymi czy przyjaciółmi. Dla innych element wiary w Boga, praktykowania danej religii. Są też tacy, którzy traktują je jako miejsce zadumy, oazę, w której mogą na chwilę zwolnić, odciąć się od rzeczywistości. Albo wręcz przeciwnie, kojarzące się ze smutkiem, a nawet wzbudzające strach. Jedno powiedzieć możemy z całą pewnością. Nekropolie to świadectwo upływającego czasu, naturalnego procesu przemijania. Często zaś możemy o nich mówić jako o zabytkach, bo ich korzeni nierzadko poszukiwać należy dekady czy nawet setki lat wstecz. W Bydgoszczy zabytkowych cmentarzy mamy kilka. Każda, nawet średnio zorientowana w dziejach miasta osoba wie, że pod względem historycznym ważne są cmentarze nowofarny i starofarny. Niewielu zdaje sobie jednak sprawę, że bardzo długą historię mają także cmentarze ukryte wśród bydgoskich osiedli. Przybliżymy wam więc historię i współczesność cmentarza pod wezwaniem świętego Wincentego a Paulo, znajdującego się przy ulicy Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Cmentarza, którego początków poszukiwać należy jeszcze w dziewiętnastym wieku, a konkretnie w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym. Ale właściwie na jakim osiedlu znajduje się ta nekropolia? Zwykle w kontekście tego miejsca mówi się o Bielawach, ale niektórzy uznają, że to osiedle leśne. Jaka jest prawda? Otóż oficjalnie są to Bartodzieje. Przynajmniej według uchwały Rady Miasta, według której granica osiedla sięga aż do ulicy Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Niemniej termin Bielawy jest jak najbardziej słuszny, bowiem w momencie powstania cmentarz leżał w granicach tej podmiejskiej wówczas gminy. Cmentarz założono w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku na potrzeby zarówno katolików, jak i ewangelików, których chowano w osobnych kwaterach. Początkowo nekropolia liczyła jeden hektar powierzchni, a w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku powiększono ją o pięćdziesiąt procent. Powiększono, ale mało brakowało, a zostałaby po prostu zlikwidowana. Taki plan przedstawił bowiem Franz Josep Steben, znany berliński architekt i planista, który przygotował strategię rozwoju tej części miasta. I faktycznie wiele jego pomysłów wprowadzono w życie, choćby osiedle urzędnicze na Bielawach, jednak cmentarz na szczęście przetrwał. W momencie rozszerzenia granic Bydgoszczy o sąsiednie gminy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku cmentarz stał się jedną z czternastu miejskich nekropolii. Niemal od razu znalazł się pod zarządem Zgromadzenia Księży Misjonarzy, którzy utworzyli parafię pod wezwaniem świętego Wincentego a Paulo. Najstarsza część cmentarza to jego południowo-zachodni skraj. Oczywiście najstarszych dziewiętnastowiecznych grobów z oczywistych przyczyn już tutaj nie ma. Nie oznacza to jednak, że w obrębie cmentarza brak jest miejsc historycznych. Niektóre pomniki spokojnie można nazwać małymi dziełami sztuki. Są tutaj kopie dzieł Thorvaldsena czy Michała Anioła. Swój ślad zostawił także legendarny bydgoski rzeźbiarz artysta Piotr Tribler. Najstarsze zachowane na cmentarzu nagrobki pochodzą z okresu dwudziestolecia międzywojennego. Wiele z nich to nagrobki ewangelików. Wiele z nich to też nagrobki bezimienne. Na szczęście cały czas tutaj są i przypominają o długiej, burzliwej historii naszego miasta. W centralnej części cmentarza w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku ustawiono żelbetowy krzyż, zaś obok w latach siedemdziesiątych figurę Matki Bożej. Jednakże konstrukcją, która zwraca największą uwagę na cmentarzu, jest oczywiście kaplica.
Ta powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, a przy jej budowie wykorzystano cegłę, która nie nadawała się do wznoszenia dużo większej przecież bazyliki mniejszej. Co ciekawe, przy pracach związanych z powstawaniem kaplicy pracował duet zasłużonych bydgoskich budowniczych. Projekt przygotował bowiem Bolesław Polakiewicz, a budowę nadzorował sam Bogdan Raczkowski. Kaplica została w ostatnich latach wyremontowana, ale zachowała wystrój z lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Obiekt to obecnie kaplica przedpogrzebowa, ale spokojnie może także służyć jako miejsce odprawiania nabożeństw. Zresztą właśnie tak kiedyś tutaj było. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku w niedzielę odprawiano tutaj nawet do pięciu mszy. Dopiero później, w latach osiemdziesiątych, w miejscu dawnej żwirowni i dzikiego śmietniska, tuż przy dzisiejszej ulicy Wyszyńskiego, powstał nowy kościół pod wezwaniem Zmartwychwstania Pańskiego. Dziś obiekt bezpośrednio graniczy z cmentarzem. Mało kto wie, że na Bielawskim, trzymajmy się tej nomenklatury, cmentarzu znajdują się krypty. To miejsce spoczynku piętnastu księży i braci ze zgromadzenia świętego Wincentego a Paulo. Swoją ziemską wędrówkę zakończyli tutaj między innymi Władysław Giemza, jedyny ksiądz parafii świętego Wincentego a Paulo, który przeżył wojnę, późniejszy proboszcz bazyliki w latach czterdzieści pięć pięćdziesiąt siedem, Ludwik Sieńko w latach sześćdziesiąt dwa osiemdziesiąt, proboszcz bazyliki, dziekan dekanatu bydgoskiego drugiego, poeta i kompozytor, Józef Kutermak, założyciel i przewodniczący Prymasowskiego Komitetu Pomocy Osobom Pozbawionym Wolności i ich rodzinom, kapelan internowanych działaczy Solidarności w Potulicach, Antoni Strycharz, proboszcz parafii świętego Wincentego a Paulo w latach osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć, założyciel i pierwszy opiekun wincentyńskiego duszpasterstwa akademickiego Stryszek.
Ponadto na południe od kaplicy znajduje się niewielka kwatera, w której spoczywa dwadzieścia pięć sióstr szarytek. Wiele z nich to dawne pracownice miejskiego szpitala, dziś imienia doktora Jurasza, które przez lata wspierały personel medyczny placówki.
Dziś cmentarz bielawski zajmuje powierzchnię ponad dwudziestu hektarów, spoczywa tutaj ponad trzydzieści tysięcy osób. A to oznacza, że to druga największa po tej przy ulicy Wiślanej bydgoska nekropolia. Większa już jednak raczej nie będzie, bo od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku oficjalnie pozostaje zamknięta. Korzystać mogą z niego tylko rodziny posiadające na cmentarzu rodzinne kwatery lub wykupione uprzednio miejsca. A skoro mówimy o tak dużej liczbie i tak dużej przestrzeni, znalazło się tutaj wielu zasłużonych bydgoszczan, osób związanych z naszym miastem i przez lata pracujących na jego chwałę. Wymienione osoby to oczywiście ledwie wycinek, część spośród tych, które za życia dokonali wielkich rzeczy, a których miejscem wiecznego spoczynku jest bielawski cmentarz. Oddajmy im przez chwilę hołd.
Leszek Biały, pseudonim Jakub, szef łączności Inspektoratu Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej w Okręgu Pomorskim. Nadzorował między innymi proces utrzymywania łączności Bydgoszczy z partyzantami działającymi w Borach Tucholskich. Zamordowany przez żołdaków komunistycznej władzy w katowni U B, ukrytej w piwnicy przy ulicy Markwarta. Zginął niedaleko swojego rodzinnego domu, jeszcze niedawno stojącego przy ulicy Sielanka. Dziś Leszek Biały jest patronem pobliskiego skweru, na którym umieszczono pamiątkową tablicę ku jego pamięci. Tadeusz Esman, historyk, archiwista, działacz społeczny, kierownik, dyrektor, a następnie kustosz Wojewódzkiego Archiwum Państwowego w Bydgoszczy. Członek honorowy Bydgoskiego Towarzystwa Naukowego, członek zarządu Towarzystwa Miłośników Miasta Bydgoszczy. Uhonorowany Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski oraz odznaką Zasłużony Obywatel Bydgoszczy. Marian Norkowski, piłkarz, urodzony w Toruniu, ale przez lata związany z Bydgoszczą i tutejszą Polonią. Król strzelców w jej barwach z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, a także członek drużyny, która w sezonie pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt zajęła najwyższe w historii klubu piąte miejsce w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce. Reprezentant kraju, olimpijczyk z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku w Rzymie, nazywany bydgoskim bombardierem, uhonorowany pamiątkową tablicą wmurowaną w ścianę stadionu Polonii. Wincenty Gordon, historyk, regionalista, harcmistrz, rodowity szwederowianin, od dziecka służący w drużynie skautów imienia Stanisława Staszica, w kolejnych latach pełniąc funkcję zastępowego i komendanta drużyn skautowych. Za działalność na rzecz Z H P w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku odznaczono go Krzyżem Zasług. W trakcie wojny członek Armii Krajowej i Szarych Szeregów. Publicysta, którego cykle artykułów pojawiały się między innymi w Dzienniku Wieczornym i Kalendarzu Bydgoskim. Członek honorowy Towarzystwa Miłośników Miasta Bydgoszczy, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w plebiscycie Dziennika Wieczornego otrzymał tytuł najpopularniejszego bydgoszczanina. Bernard Kaczmarek, czołowy działacz organizacji Miecz i Pług, żołnierz Armii Krajowej, szef grupy Bałtyk, wywiadu Komendy Głównej A K, dwukrotnie odznaczony orderem Virtuti Militari piątej klasy, a także Krzyżem Walecznych, Srebrnym i Złotym Krzyżem Zasług z mieczem oraz Krzyżem Armii Krajowej. Dmitros Nikolaidis, urodzony w Bułgarii Grek, który w Bydgoszczy osiedlił się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku za sprawą żony Polki. Studiował teologię w Prymasowskim Instytucie Kultury Chrześcijańskiej imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego w Bydgoszczy. Był poetą i prozaikiem. W Bydgoszczy wydał między innymi zbiór wierszy Odys i ja oraz powieść Dolina Józefata. Jerzy Orlicz, filmoznawca, jeden z największych autorytetów w dziedzinie filmów w historii Bydgoszczy. Znawca kina polskiego i niemieckiego, juror w krajowych i międzynarodowych festiwalach. Założyciel i długoletni prezes Klubu Miłośników Filmu Mozaika. Kazimierz Panek, doktor wszech nauk lekarskich, lekarz weterynarii, bakteriolog, profesor nadzwyczajny fizjologii i bakteriologii, działacz polityczny i turystyczny, pasjonat narciarstwa i taternictwa, współzałożyciel i pierwszy redaktor czasopisma Taternik, pierwszy prezes Karpackiego Towarzystwa Narciarzy we Lwowie. Mieczysław Połukard, żużlowiec, pierwszy polski uczestnik finału indywidualnych mistrzostw świata, następnie trener.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, będąc zawodnikiem Polonii, dotarł do finału Mistrzostw Świata, gdzie zajął dwunastą lokatę. Ponadto dwukrotny medalista drużynowych Mistrzostw Świata, złoty i brązowy, a także zdobywca Złotego Kasku, odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Janusz Umiński, prawnik, działacz społeczny i turystyczny. Od lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku działacz P T T K, w tym także Zarządu Głównego Organizacji. Był autorem czterdziestu przewodników turystycznych oraz ponad trzech setek artykułów o tematyce społecznej i turystycznej. Spod jego pióra wyszedł między innymi słynny, wydawany wielokrotny przewodnik turystyczny po Bydgoszczy, odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, Złotym Krzyżem Zasługi, odznakami Zasłużony Działacz Turystyki i Zasłużony Działacz Kultury, Złotą Honorową Odznaką P T T K, odznaką za szczególne zasługi dla województwa bydgoskiego, a także odznaką za zasługi dla miasta Bydgoszczy. Wspomnijmy ich, a także wszystkich innych, którzy tutaj spoczywają. Szczególnie teraz, w okolicach pierwszego listopada, w czasie tak silnie kojarzonym z wielką zadumą, nostalgią, tęsknotą za tym, co odeszło i za tymi, którzy odeszli. Przyjdźcie więc na bielawski cmentarz, zapalcie znicz na grobie bliskich, zasłużonej dla Bydgoszczy postaci lub po prostu zupełnie nieznanej osoby. To ważne, wszak oni wszyscy zasługują na pamięć.